Cześć, witam Was wszystkich i zapraszam do kolejnej recenzji. Tym razem trafił do mnie smartfon Kiano Elegance 5.5. Co prawda telefon ten nie jest jakąś nowością w naszym rynku, ponieważ swoją premierę miał już jakieś pół roku temu, gdzieś pod koniec wakacji. Niemniej jednak jest to dość ciekawy telefon, dlatego też myślę, że warto się będzie zapoznać z jego recenzją, zobaczyć, co ten telefon oferuje. Tym bardziej, że jak sama nazwa tutaj sugeruje, to jeden z ładniejszych telefonów tutaj, które są obecnie na rynku w tym segmencie cenowym. Od razu może Wam powiem, że smartfon ten na dzień dzisiejszy można kupić w cenie poniżej 400 zł, 390, 380, różne sklepy sobie to wyceniają, także tak to mniej więcej taka półka cenowa jest tego telefonu. Zobaczmy sobie na specyfikację tego modelu. Ekran 5,5 cala IPS 720 x 1280, procesor czterordzeniowy MediaTek MTK 6580, 1 GB RAMu, 8 GB pamięci wewnętrznej, kamery 8,2 megapiksele i bateria 2400 mAh, system operacyjny Android 5.1. Telefon ten obsługuje oczywiście karty microSD do 64 GB. Ma oczywiście funkcję Dual SIM, modem 3G, Bluetooth, Wi-Fi, OTG i radio FM, także tutaj myślę, że wszystkie parametry mniej więcej odpowiadają temu segmentowi cenowemu. Nie ma tutaj może jakiejś rewelacji, aczkolwiek zobaczymy, jak ten telefon będzie spisywał się podczas użytkowania. Zobaczmy sobie w takim razie sam telefon. Może zobaczymy sobie, jak to wszystko zapakowane, bo to dość ciekawie to wygląda. Jak widzicie, mamy to tutaj takie przekładki, takie pudełeczka małe, wszystko też w tym czarnym kolorze. Zobaczmy pierwsze pudełko, co tutaj znajdziemy. Trzy książeczki, karta gwarancyjna, ważne informacje oraz instrukcja obsługi. Tak to wygląda. Tutaj, jak widzicie, mamy telefon. Telefon jest tutaj zawinięty w taką specjalną chusteczkę do przecierania ekranu, też oczywiście z logiem modelu. Tak to mniej więcej wygląda. Na razie może nie będziemy go sobie włączać, za chwileczkę sobie coś więcej o nim powiemy. I co jeszcze znajdziemy tutaj w naszym zestawie? Zobaczmy. Kolejne pudełeczka. Mamy tutaj dwa. W pierwszym ładowarka. Standardowa ładowarka 1 amper, 5 V, także tutaj bez niespodzianek. I drugie pudełeczko.
Tutaj mamy kabelek USB, micro USB, służący do komunikacji z telefonem, jak również do ładowania. Ok, nic więcej tutaj nie ma. Jak widzicie, bardzo fajnie to, jeżeli chodzi o pakowanie, wygląda. Wszystko elegancko spakowane i myślę, że powinno to fajnie się spisywać. Przejdźmy sobie teraz do samego telefonu. Jak widzicie, telefon tutaj wyposażony jest w folię ochronną na ekran. Ponieważ tutaj już ten telefon był w kilku redakcjach, ta folia tutaj już nie leży tak jak powinna, dlatego też myślę, że odkleimy sobie ją całkiem na potrzeby naszej recenzji. Tak żeby po prostu ten telefon tutaj można było dokładnie pooglądać, tak jak on wygląda. Mamy tu taką specjalną ściereczkę, możemy ten ekran sobie tutaj przetrzeć, poprzecierać, żeby nam się tutaj dobrze prezentował. Może na razie nie będziemy go jeszcze uruchamiać. Co możemy powiedzieć o telefonie? Bardzo ładny design, bardzo ładne wykonanie. Jak sobie tutaj może zobaczycie, telefon ma tutaj po bokach wszędzie aluminiowe ramki. Mamy tutaj maskownicę głośników. To wszystko jest ładnie wykończone, wszystko jest utrzymane tutaj w aluminium. Również tutaj górna krawędź to też mamy aluminium. Ona jest tutaj tak delikatnie ścinana, jeżeli chodzi o boki tego telefonu, dzięki czemu ten telefon tutaj wygląda na znacznie cieńszy niż jest w rzeczywistości. Jak widzicie, telefon nie jest zbyt cienki, to jest pewien minus tego telefonu, aczkolwiek to może być takie moje oczywiście tylko odczucie, ponieważ na co dzień korzystam z nieco cieńszego telefonu, nieco lżejszego też, ale tutaj też to wszystko fajnie, fajnie tak naprawdę wygląda. Co możemy sobie powiedzieć? Przedni ekran, tutaj mamy wyświetlacz pod tą szybą, jest to wyświetlacz IPS o przekątnej 5,5 cala. Za chwileczkę Wam pokażę, jak on działa. Tutaj to szkło jest delikatnie ścinane na rogach, czyli tutaj możemy domyślać się, że mamy tu do czynienia ze szkłem 2,5D, czyli lekko zaokrąglonym. Aczkolwiek ono coś dość mocno się chowa pod tymi ramkami tutaj aluminiowymi, także tego tak do końca nie widać. Tutaj nad ekranem mamy tak, przednią kamerę 2 megapiksele, o tych aparatach sobie też powiemy nieco później. Głośnik, przednią diodę doświetlającą. To na pewno plus tego telefonu, ponieważ mało telefonów w tym segmencie cenowym ma dodatkową diodę do selfie, czyli do zdjęć wykonywanych przednim aparatem. Oczywiście czujnik zbliżeniowy, czujnik natężenia światła. Pod ekranem tutaj, jak widzicie, mamy trzy przyciski dotykowe. Nie są one niestety podświetlane, także tutaj taki pewien minus. I druga rzecz, która mi się osobiście niezbyt podoba, jeżeli chodzi o ten telefon, to tutaj w tym ekranie, w tej szybce mamy tutaj otwór mikrofonu, mamy tutaj dziurkę, nie wiem, czy będzie to widać, po prostu tutaj centralnie wywierconą w tym miejscu, tutaj w ekranie. No, według mnie nie jest to najlepsze rozwiązanie, aczkolwiek być może się to sprawdza podczas eksploatacji tego telefonu.
Ok, jeżeli chodzi o tutaj złącza, tak jak wspominałem, tutaj na tej dolnej krawędzi mamy, spróbujmy sobie tutaj wyostrzyć, mamy tutaj maskownicę głośników. Oczywiście telefon wyposażony jest w jeden pojedynczy głośnik, to drugie to tylko jest atrapa, także ten głośnik tu jest zamieszczony po prawej stronie. Mamy tutaj oczywiście gniazdo ładowarki 3,5 mikro USB oczywiście. Od razu Wam powiem, że telefon ten obsługuje tryb hosta USB, czyli tutaj jeżeli będziemy mieć specjalny kabelek, będziemy mogli sobie podłączać jakieś zewnętrzne urządzenia, peryferia, nie wiem, pendrive'a, klawiaturę, myszkę i to będzie nam działać z tym telefonem. Myślę, że bardzo fajnie, ponieważ w tym przedziale cenowym nieczęsto to się zdarza. Tutaj lewa krawędź jest pusta i teraz tak, na górze oczywiście złącze słuchawkowe. Jest to typowe tutaj złącze 3,5 mm na zwykły kabel taki słuchawkowy, zwykłe słuchawki możemy sobie spokojnie podłączyć. Niestety, jak widzieliście, słuchawek nie ma w zestawie, także będziemy się musieli takie słuchawki zaopatrzyć we własnym zakresie. Dobrze, wróćmy teraz do prawej krawędzi. Tutaj mamy przycisk regulacji głosu, oczywiście i włącznik. I teraz tak, według mnie nieco za bardzo tutaj wystają, jeżeli chodzi w stosunku do obudowy, szczególnie tu jeżeli popatrzymy sobie od dołu tutaj z tej pozycji, zaraz zobaczymy, spróbujmy stosować ostrość. One są tutaj, nie dość, że wystają, to są bardzo ostre. Tu naprawdę tym palcem, jeżeli przejeżdżamy, nam ewidentnie zahacza, jest taki ostry, nieprzyjemny dotyku, także tutaj akurat mały minus dla tego telefonu. Oczywiście nie jest to jakaś tam poważna wada, także tutaj też tym się nie sugerujcie, aczkolwiek tak chciałem wam to zaznaczyć. Teraz tak, przejdźmy sobie do tyłu obudowy. Według mnie tutaj chyba jest najsłabszy element tego telefonu, ponieważ o ile ten design cały telefonu, wykonanie, naprawdę solidna konstrukcja, bardzo fajnie się to prezentująca, to tutaj ta tylna klapka nieco tutaj nam zaburza ten obraz cały, ponieważ wykonana jest tutaj z dość cienkiego plastiku. Ona tutaj się, jak słyszycie, ugina i wydaje takie lekkie czaski. Poza tym bardzo, bardzo łatwo tutaj, jak widzicie, łapie odciski palców. Ten telefon się tu bardzo palcuje, także tutaj on już po chwili użytkowania wygląda mało estetycznie. No dlatego też pan producent dołożył nam tą ściereczkę, żebyśmy sobie tutaj mogli tutaj przetrzeć tą obudowę i wówczas będzie ona tutaj nieco lepiej wyglądała. Co ponadto? Jak widzicie, tu napis Kiano, logo firmy, podwójna dioda doświetlająca i aparat tutaj tylny w takiej specjalnej srebrnej ramce, zarówno dioda, jak i tutaj ten obiektyw aparatu. Jak widzicie, on tutaj nieco wystaje ponad telefon, aczkolwiek ta ramka srebrna jest też tak wyprofilowana, że ten obiektyw jest nieco niżej, więc ta ramka nam tutaj chroni ten obiektyw aparatu, także bardzo fajnie. Myślę, że tutaj nie będzie problemu z jakimś rysowaniem się tego obiektywu. Ogólnie powiem, jeżeli chodzi o wykonanie, moje wrażenia są bardzo pozytywne. Telefon naprawdę solidny, gdyby nie te parę niuansów, o których Wam mówiłem, to naprawdę byłby to jeden z lepszych telefonów na rynku. Zresztą i tak według mnie w tym przedziale cenowym jest to jeden z najładniej, najlepiej wykonanych telefonów, oczywiście, jakie teraz możemy w tym momencie dostać. Ok, to teraz już wiemy, jak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o design. Teraz spróbujmy sobie włączyć ten telefon. Ja już oczywiście tu troszkę go potestowałem, instalowałem sobie aplikacji do testów, benchmarków. Także tutaj coś nieco więcej mogę Wam o tym telefonie powiedzieć. Może zacznijmy najpierw od ekranu. Tak jak wspominałem, 5,5 cala IPS, bardzo dobre kąty widzenia, bardzo dobre odwzorowanie kolorów. Tutaj jak widzicie, ten ekran jest praktycznie wypełniony w całości. Tutaj te ramki są bardzo wąskie po bokach. Dzięki temu też ten telefon bardzo fajnie, widzicie, pomimo że to jest telefon 5,5 cala, bardzo fajnie leży w dłoni tutaj, nie wygląda na taki duży, jak w rzeczywistości jest i bardzo fajnie się z niego korzysta, także tu na pewno plus. Także tutaj, jeżeli już jesteśmy przy ekranie, to tak naprawdę myślę, że to jest jedna z mocniejszych tutaj części tego telefonu, z mocniejszych jego stron. Bardzo dobrze tutaj to wszystko, wyświetlanie kolorów, odwzorowanie, jasność maksymalna, minimalna. Minimalna mogła być nieco mniejsza, ja to Wam pokażę może, jak to wygląda. Nie wiem, czy będzie widać, jeżeli sobie maksymalnie przyciemnimy ten ekran i spróbujmy sobie coś otworzyć. Tak to wygląda. Już widziałem kilka telefonów, nawet w tym segmencie znam, gdzie ta jasność minimalna była nieco mniejsza i ten komfort korzystania w nocy był nieco większy, aczkolwiek tutaj też nie jest źle, także myślę, że tutaj możemy to uznać za ok. Jeżeli chodzi o jasność maksymalną, no wiadomo, zawsze by mogła być nieco większa, aczkolwiek tutaj ta widoczność jest bardzo dobra, nawet słoneczny dzień, myślę, że nie będzie większych problemów. Jak widzicie, bardzo ładnie ten ekran świeci, ładne odwzorowanie kolorów, to wszystko bardzo fajnie wygląda. Także tutaj moim zdaniem plus. Jeżeli chodzi o dotyk, też nie ma problemu żadnego. Jak widzicie, wszystko to fajnie tutaj reaguje na dotyk, te ilość punktów bardzo fajnie też wypada. Aczkolwiek trzeba powiedzieć sobie, że tutaj w tym telefonie mamy dotyk dwupunktowy, także obsługa gestów tych podstawowych jak najbardziej ok. Przy bardziej skomplikowanych gestach wymagających więcej punktów w jednoczesnym dotyku, no niestety tutaj nie będzie ten telefon tego obsługiwał. Dobra, to teraz sobie tak, może sobie zobaczmy na ustawienia, na system.
Telefon wyposażony jest w Androida w wersji 5.1. No niestety, jak na dzisiejsze czasy jest to nieco stara już wersja systemu, także tutaj akurat minus do tego telefonu. Dużo aplikacji już jest na przykład pisanych tylko pod szóstkę, także tutaj możecie mieć pewne problemy, aczkolwiek nie jest to aż tak stary system, żeby tutaj na niego zbytnio narzekać i żeby to decydowało o wyborze tego telefonu. Jeżeli chodzi o tutaj jakieś ustawienia, nakładki, to tu mamy praktycznie czystą wersję systemu. Jak widzicie, tutaj nie ma jakichś zbytnich dodatkowych funkcji. Jedynie co tutaj producent nam dołożył, to mamy obsługę gestów, mamy sterowanie gestami i wybudzanie gestami. Bardzo fajnie, że to się tu znalazło w tym telefonie, ponieważ w tym przedziale cenowym mało telefonów ma te funkcje. Jak widzicie, mamy tutaj obsługę przesuwania zdjęć w galerii, wykonywanie zdjęć aparatem, to wszystko jest, jeżeli chodzi o sterowanie gestami. Jeżeli chodzi tutaj też o wybudzanie gestami, to też możemy tu przez dwukrotne kliknięcie, przez narysowanie tutaj jakichś tam znaczków, literek, które nam po prostu po narysowaniu oczywiście będziemy mogli sobie na wykaszonym ekranie uruchamiać te funkcje. Co tutaj jeszcze na plus? Przede wszystkim tłumaczenie tego menu. Jak widzicie, tu wszystko jest po polsku. Już widziałem kilka telefonów, które Wam pokazywałem, gdzie te funkcje też były, ale tutaj było wszystko tłumaczone w języku angielskim, było brak tłumaczenia praktycznie. Także tutaj duży plus dla producenta za to, że postarał się tutaj dopracować to tłumaczenie tego menu, tłumaczenie tego telefonu. Ok, co nas tutaj będzie interesowało? Oczywiście parametry techniczne tego telefonu. Weźmy sobie tutaj, otwórzmy może CPU-Z. Jak widzicie, mamy tutaj procesor Mediateka MT60 580 1,3 GHz, taktowany 4 rdzenie. Grafika Mali 400 MP, oczywiście 1 GB pamięci RAM. Co poza tym? System już widzieliśmy, bateria 2400 mAh, tutaj nam źle to pokazuje ta aplikacja. I tak naprawdę to jest tyle. No niestety tutaj nie są to jakieś rewelacyjne parametry. Myślę, że tutaj po tym telefonie mogliśmy się spodziewać, że będzie nieco lepsze podzespoły tu zastosowane. Aczkolwiek, no wiadomo, cena robi swoje, także tutaj też producent nie mógł nam zaoferować jakichś super parametrów w tym przedziale cenowym. Jeżeli chodzi o wyniki w benchmarkach, może sobie tylko Antutu otwórzmy. Jak widzicie, 24 563 punkty, czyli jak na ten segment cenowy jest to taki standard. Telefon się ani nie wybija, ani też nie odstaje od innych telefonów w tym przedziale cenowym. Na naszej stronie www.smartpauza.test.pl będziecie mieć pełną recenzję tego telefonu i tam też pokażę Wam wyniki z innych aplikacji, <clears throat> takich jak 3D Mark, jak tu widzicie, GFX Bench, także tutaj jeszcze kilka innych, także też warto się z tą recenzjami zapoznać. Ok, także tak to mniej więcej wszystko tu wygląda. Oczywiście telefon wyposażony jest w GPS, działa on całkiem przyzwoicie. Wi-Fi w tym telefonie, powiem Wam, że działa przeciętnie, nieźle. Myślę, że tutaj też te wyniki zobaczycie na naszej stronie. Aczkolwiek tutaj też oczekiwałbym nieco więcej po tym telefonie, że te wyniki będą nieco lepsze. Dobra, może zobaczmy sobie szybko jakieś odtwarzanie filmów na YouTubie. Zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda. Spróbujmy sobie coś poszukać. Może jakieś demo wyższej rozdzielczości. Jak widzicie, to wszystko się otwiera bardzo szybko, sprawnie, tu nie ma problemu. Obraz się nam też tutaj wyświetla. Spróbujmy sobie tu jeszcze głos. Głośnik gra przyzwoicie, może niezbyt głośno, ale też myślę, że nie ma problemu. Nawet sobie troszkę przyciszymy, żeby tu było nas lepiej słychać. Jeżeli chodzi o rozdzielczości, maksymalna rozdzielczość, którą możemy wybrać, jest to 720p, jest to rozdzielczość ekranu tego telefonu, także tutaj nic więcej nie będziemy mogli zrobić. Jeżeli Was interesują wyższe rozdzielczości, to możemy oczywiście tę aplikację YouTube otworzyć w przeglądarce internetowej. Tam będziemy mogli wybrać sobie wyższe rozdzielczości, aczkolwiek nie polecam ustawiać więcej niż 1080p, ponieważ powyżej tej rozdzielczości już zaczynają się pewne przycięcia i artefakty. Tu jak widzicie, wszystko bardzo płynnie działa, obraz jest fajne kolory, bardzo ładnie to wszystko wyświetlane, pełna płynność. Także nie mam tutaj żadnych uwag. Oczywiście testowałem sobie tutaj też z innymi filmami. Nawet powiem szczerze, że otworzyłem sobie tu za pomocą MX Playera film w rozdzielczości 4K Ultra HD. Oczywiście tam już nie było mowy o płynności, aczkolwiek ale i tak plus, że telefon to był w stanie otworzyć. Jeżeli chodzi o przeglądarkę, to Wam już pokazywałem. Też wszystkie strony otwierają się płynnie, szybko, tutaj też nie ma najmniejszych problemów z działaniem. Może jeszcze tak, zobaczmy sobie na aparat, jak to wygląda. Tutaj mamy do dyspozycji, tak jak mówiłem, tylny aparat 8 megapikseli plus przedni aparat 2 megapiksele z diodą zaświetlającą. Jak widzicie, nie wiem, czy tam dobrze widać, ale niestety telefon tutaj nie ma autofokusa, także tutaj jak widzicie w ogóle nie łapie nam rozdzielczości. Tutaj te zdjęcia, jeżeli chodzi o makra, jak i zdjęcia z bliższa, po prostu wychodzą zamazane, rozmazane. Nie jesteśmy w stanie, spróbujmy sobie tu jakąś kartę.
Jak widzicie tutaj, no niestety w żaden sposób nie jestem w stanie tutaj ustawić ostrości i te zdjęcia są niestety bardzo słabe. W normalnym świetle, w dzień, gdzieś na polu jest, powiedzmy, że przyzwoicie. Oczywiście nie ma rewelacji, ale powiedzmy, że jest to akceptowalne. Niemniej jednak tutaj w pomieszczeniu, szczególnie jeżeli chodzi o zdjęcia z bliska, jakieś makra, no to niestety nie jest dobrze. Jeżeli chodzi o przednią kamerę, o selfie, tutaj jest nieco lepiej, wypada, ponieważ te zdjęcia są już na akceptowalnym poziomie. Oczywiście to rozdzielczość nie jest jakaś wysoka, aczkolwiek no, da się te zdjęcia oglądać. Ja Wam na stronie oczywiście też wrzucę kilka przykładowych zdjęć wykonanych zarówno przednim, jak i tylnym aparatem, czy to właśnie w pomieszczeniu, czy też na zewnątrz, także będziecie mogli sobie te zdjęcia poprzeglądać, pooglądać i zobaczycie, jak ten aparat działa, aczkolwiek według mnie, no niestety jest to jedna z słabszych tutaj elementów, jeden z słabszych elementów tego telefonu. Ok, wiemy, że ten telefon jak sobie radzi tutaj z odtwarzaniem filmów, z internetem. Może jeszcze na zakończenie spróbujemy sobie jakąś grę otworzyć. Może jakiś Asphalt 8, tutaj zobaczycie, jak to wygląda. Oczywiście gra się nam tutaj już ładuje i za chwileczkę zobaczycie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Dobrze, widzieliście, jak ten telefon sobie radzi w grach, także tutaj mogę Wam powiedzieć, że spokojnie na tym telefonie robicie właśnie gry pokroju Asphalt 8, gry pokroju Angry Birds 2, czy też większość gier dostępnych w sklepie Google Play. Także naprawdę nie jest źle, jeżeli chodzi o tam wydajność tego telefonu. Telefon dobrze radzi sobie z odtwarzaniem filmów, dobrze radzi sobie z przeglądaniem internetu, z aplikacjami, także tutaj jeżeli nie jesteście jakimiś zapalonymi graczami, którzy no, głównie skupiają się na najnowszych tytułach, najbardziej wymagających, to ten telefon jak najbardziej się Wam sprawdzi. Telefon wyposażony jest w baterię 2400 mAh. No nie jest to może jakaś rewelacyjna wielkość, aczkolwiek często stosowana właśnie przez producentów w przypadku ekranów o przekątnej 5,5 cala. Myślę, że przy takim typowym użytkowaniu ta bateria Wam wystarczy spokojnie na jeden dzień pracy, także tutaj nie będzie z tym problemu. Pewno na dłużej to już nie bardzo, aczkolwiek no, większość telefonów w tych segmentach cenowych ma takie baterie i no, do tego trzeba się będzie przyzwyczaić już.
Jeżeli chodzi o ten telefon, czy się opłaca go kupić, czy warto go kupić? Powiem Wam tak, telefon ten kiedy wychodził pół roku temu, wyceniony został na 500 zł. I myślę, że to jest nieco zbyt duża kwota i w tych pieniądzach pewno znajdziecie już nieco wydajniejsze urządzenia, nawet z LTE. Także tutaj w tej cenie pewno byłby to mało opłacany zakup. Niemniej jednak obecnie ten telefon możemy kupić już poniżej ceny 400 zł, za 390-80 zł. I ta cena już, powiem Wam, jest jak najbardziej tutaj akceptowalna. Telefon jest bardzo dobrze wykonany. Te parametry, te wyniki benchmarka, które sobie tutaj będziecie mogli jeszcze pooglądać na naszej stronie, naprawdę całkiem przyzwoite jak na tą cenę telefonu obecną. Także myślę, że na dzień dzisiejszy przy tych cenach tego telefonu jest to bardzo ciekawa propozycja i myślę, że warto się będzie tym telefonem zainteresować. Ja Wam na dzisiaj już dziękuję. Oczywiście zapraszam Wam do zapoznania się z pełną recenzją tego telefonu na naszej stronie www.smartpauzatest.pl oraz do subskrybowania naszego kanału oczywiście i oglądania naszych kolejnych recenzji. Na dzisiaj to wszystko. Ja Wam dziękuję za uwagę. Cześć.